Kurde.
No. Do jutra. Reklama.
Co nowego w sklepach Euro? Gorący Black Week! Totalne obniżki na wybrane produkty i dodatkowo mała ratka. Dzięki niej stać cię na więcej. Tylko do jutra. Stalowa lodówka Samsung No Frost metr osiemdziesiąt pięć za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć lub w sześćdziesięciu latach za jedyne trzydzieści siedem złotych osiemnaście groszy miesięcznie. R R S O dziewięć przecinek trzydzieści trzy procent. Szczegóły i regulamin w sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Jeszcze tylko dzisiaj w sklepach i na neonet kropka p l za każde wydane pięćset złotych na dowolny telewizor pięćdziesiąt pięć cali i większy otrzymasz bon w wysokości sześćdziesięciu pięciu złotych. Na przykład kupując nowość sześćdziesięciopięciocalowy telewizor Samsung Q L E D otrzymasz bon w wysokości aż pięciuset osiemdziesięciu pięciu złotych do wydania od razu. Już dziś kup nowy telewizor i odbieraj sygnał naziemnej telewizji cyfrowej w nowym standardzie nadawania. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Teraz jest najlepszy czas, żeby skrzydła puścić wiatr. Nie czekaj, nie czekaj.
No właśnie, nie czekaj, bo Audi A sześć gotowe do odbioru ma teraz nową, niższą ratę. Sprawdź dostępne modele w specjalnej ofercie Audi Perfect Lease. Zapraszamy do salonów i na audi kropka p l.
Nie czekaj, nie czekaj.
Dyskontowe asy w Netto. Teraz ćwiartka z kurczaka tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a wszystkie produkty Ariel, Persil i Finish aż trzydzieści procent taniej. Netto. Patent na tanie zakupy.
Marian, ale wielka ta wyprzedaż w Media Expert.
Mm. No, wielka, wielka Barbara, naprawdę wielka, ale potrwa jeszcze tylko trzy dni, także...
Nie ma na co czekać.
Jeszcze tylko trzy dni wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Na przykład ekspres automatyczny DeLonghi, mleczna kawa za jednym dotknięciem, teraz za jedyne tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Odkurzacz bezprzewodowy Electrolux Pure Q dziewięć, teraz taniej o dwieście złotych. A ty masz już wakacje?
Ja jeszcze nie, ale na Allegro mają.
Wszystko na wakacje? Na Allegro mają. W tym szeroki wybór laptopów już od pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Allegro, nasz najkorzystniejszy sklep.
Jak mam to nazwać? Weź mnie nie pytaj, ja cały bo w głowie gwiazda. Co jeśli to
Lato z Play na kartę. Teraz korzystasz z social mediów bez utraty gigabajtów, a na start dostajesz aż sto giga. Włącz w aplikacji Play dwadzieścia cztery. Szczegóły na play kropka p l, bo w Play płacisz mniej. Play.
Tu będzie ostatnia reklama.
Lidlowe ceny zostają niskie.
Polskie młode ziemniaki sześćdziesiąt procent taniej, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram, a polskie borówki amerykańskie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćset gramów.
Lidlowe ceny niskie, choćby nie wiem co.
I po reklamie.
Na program zaprasza sponsor firma Capri Sun, oficjalny partner Tour de Pologne Amatorów.
Poranny szczyt na lubelskich ulicach już opuszcza.